Robiliśmy to no, jak widzicie, ale wy zobaczcie, so- jak widzicie, tutaj robiliśmy takie coś, ale zobaczcie sobie, jak to wygląda. Ze, jak to wygląda oczywiście. A to jest gorące normalnie. Jak to wygląda? Znaczy miłości. Dum, du, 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 dum, du, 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 dum. Tu mamy, jak widzicie, strzały. Trzy. Tum, du, du. Dobra, zobaczcie, jak to wygląda. Jak widzicie, tu mamy trzy strzały. Dobra, zobaczcie, jak to wygląda. Znaczy miłości. Tum, du, du, dum, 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 du, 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 dum, du, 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 dum. Du, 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 dum, du, dum. Du, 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 dum, cyk. Tum. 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 To było na tyle. Na razie, cześć! Na razie! Na ra... Na razie, cześć!